Witam Państwa, PROCAM Alert Burak Cukrowy. E, Proszę Państwa, znajdujemy się na plantacji buraka cukrowego o powierzchni siedemdziesięciu trzech hektarów w Lasowicach Wielkich e, w gospodarstwie rolnym Agrolawi. E, No niestety, sucha, zimna wiosna spowodowała nierównomierne wschody buraka cukrowego. Ponadto na terenie Polski Północnej i Centralnej wystąpiła zgorzel siewek. Niestety na terenie Polski Południowej za to wystąpiła masowa, masowe występowanie szarka komośnika, którego zwalczaliśmy w postaci Proteusa zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra lub Mavrika. Najważniejsze w buraku, proszę Państwa, jest odchwaszczanie. Na tym polu poszły już dwa zabiegi herbicydowe w postaci metamitronu, fenmedifamu, desmedifamu i etofumesatu. Najważniejsze chwasty, które tutaj zwalczaliśmy, jest to rzepak, samosiewy rzepaku, przytulia czepna, rumian, chaber bławatek. No niestety chabra bławatka, jak możemy tutaj zauważyć na, na załączonym obrazku, nie, zdał, nie, nie, nie zdołaliśmy tą mieszaniną zniszczyć, dlatego zastosujemy w postaci chloropyralidu, na przykład faworyta w dawce zero przecinek trzy, oddzielny zabieg. Też mamy do czynienia już z wschodzącymi nowymi samosiewami rzepaku. Bardzo proszę tutaj. Nowe rzepaczki wschodzą, czyli metamitron i dodatek safari w jakimś stopniu pomoże nam w zwalczaniu rzepaku ozimego. Ponadto mamy też do czynienia na danej plantacji z dużą ilością rdestów, zwłaszcza z rdestem ptasi. Rdest ptasi niszczymy za pomocą naszej mieszaniny zbiornikowej oraz chloropyralidu, lenacylu, wenzaru i e, safari. Safari zwłaszcza na przerośnięte rzepaki, też tutaj możemy zauważyć gdzieś nie, nieco przerośnięte rzepaki, też nam to ładnie zniszczy. Do mieszaniny zbiornikowej dokładamy oczywiście e, izotak, e, adiuwant, który spowoduje lepszą mieszalność poszczególnych substancji aktywnych i lepsze działanie, zwłaszcza fenmedifamu i desmedifamu. Po zabiegach herbicydowych czas na odżywienie tych roślin, ponieważ burak cukrowy jest rośliną bardzo wrażliwą na stosowane substancje aktywne i dlatego polecamy w fazie od czterech do sześciu liści zastosowanie Prolifa Max w dwóch litrach, Prolif Makro P dwa kilogramy, Bor dwa litry z dodatkiem stymulatorów wzrostu, Improvera lub Kalkorium. Następny zabieg odżywiania zastosujemy przed zakryciem międzyrzędzi. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam na strony z YouTube, PROCAM Alert Buraki. Do widzenia.